dziesięć najdłuższych mostów w Polsce. Cześć! W dzisiejszym odcinku poruszymy temat długości naszych polskich mostów. Jako ciekawostkę wspomnę, że najdłuższym mostem na świecie jest powstały w zeszłym roku znajdujący się w Chinach Hongkong Zhuhai Macau o długości całkowitej aż pięćdziesięciu pięciu kilometrów. Natomiast najdłuższym wiszącym mostem na świecie jest Akashai Kaikyo w Japonii. Dodam, że koszt chińskiego mostu to bagatela prawie szesnaście miliardów dolarów. Numer dziesięć. Most Siekierkowski. Jest to most podwieszany, będący częścią trasy Siekierkowskiej, położony w Warszawie. Połączył Mokotów z Pragą Południe i Wawrem. Jego długość całkowita wynosi pięćset metrów, a najdłuższe z przęseł mierzy dwieście pięćdziesiąt metrów. Według danych Stołecznego Zarządu Dróg Miejskich w dwa tysiące osiemnastym przez most Siekierkowski przejeżdża średnio około sto pięć tysięcy pojazdów na dobę. Była to trzecia po mostach generała Stefana Grota-Roweckiego i Łazienkowskim liczba pojazdów wśród ośmiu przepraw drogowych w Warszawie. Most został oddany do użytku dwudziestego pierwszego września dwa tysiące drugiego. Na jego uroczyste otwarcie zjechali się między innymi ówczesny prezydent Polski Aleksander Kwaśniewski, premier Leszek Miller, jak również marszałek Sejmu czy wicemarszałek Senatu. Ciekawostką jest, że most został uwieczniony na jednym z czterech znaczków pocztowych wydanych w dwa tysiące ósmym roku przez Pocztę Polską w emisji Mosty Polskie. Numer dziewięć. Most w Wolinie. Jest to most drogowy nad Cieśniną Dziwną. W ciągu budowanej drogi ekspresowej S trzy łączy wyspę Wolin ze stałym lądem. Jego długość całkowita wynosi sześćset sześćdziesiąt cztery i pół metra, a długość najdłuższego przęsła wynosi sto sześćdziesiąt pięć metrów. Most został oddany do użytku w grudniu dwa tysiące trzeciego roku. Cały obiekt mostowy, tak jak estakada wraz z mostem, ale bez drogi na nasypach, zbudowany jest z pięciu sekcji, które są podzielone dylatacjami. Most otrzymał wiele nagród, między innymi nagrodę pierwszego stopnia ministra infrastruktury za wybitne osiągnięcia twórcze w dziedzinie architektury i budownictwa za rok dwa tysiące trzeci. Następnie most zdobył główną nagrodę prezesa Polskiej Izby Inżynierów Budownictwa w drugim przeglądzie Projekt Inżynierski roku dwa tysiące czwartego, a w dwa tysiące piątym roku został nagrodzony w konkursie Dzieło Mostowe Roku w kategorii za wdrożenie nowych technologii realizacji. Numer osiem. Most Nowohucki. Jest to czteroprzęsłowy most na Wiśle, znajdujący się w Krakowie. Całkowita długość obiektu wynosi siedemset sześć metrów, a najdłuższe przęsło mierzy dwieście metrów. Jest najstarszym mostem w naszym zestawieniu. Jego budowę datujemy na lata tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty pięćdziesiąt jeden. Często nazywany jest także mostem w Łęgu.
Numer siedem. Most Milenijny. Jest to podwieszany most drogowy nad Odrą, będący częścią obwodnicy śródmiejskiej, położony we Wrocławiu. Zwany jest też Mostem Tysiąclecia. Łączy dwa tutejsze osiedla, Popowice i Osobowice. Jego długość całkowita wynosi dziewięćset dwadzieścia trzy i pół metra, natomiast najdłuższe przęsło mostu mierzy sto pięćdziesiąt trzy metry. Budowę obiektu datujemy na lata dwa tysiące dwa do dwa tysiące cztery. Jego uroczyste otwarcie miało miejsce dwudziestego dziewiątego października roku dwa tysiące czwartego. Przez most prowadzą dwie dwupasmowe jezdnie. Po obu stronach znajdziemy chodniki i drogi rowerowe. Koszt budowy obiektu wyniósł sto sześćdziesiąt milionów złotych. Numer sześć. Most Marii Skłodowskiej-Curie. Jest to most na Wiśle w ciągu trasy mostu Marii Skłodowskiej-Curie, położony w naszej przepięknej stolicy w Warszawie. Jego długość całkowita wynosi siedemset dziewięćdziesiąt pięć metrów, a długość najdłuższego przęsła wynosi sto sześćdziesiąt metrów. Jego powstanie datujemy na marzec dwa tysiące dwunastego roku. Most jest jednym z najbardziej ruchliwych w Warszawie, po mostach generała Stefana Grota-Roweckiego, Łazienkowskim i Siekierkowskim. Dziennie przejeżdża przez niego około sześćdziesiąt pięć tysięcy pojazdów na dobę. Most zwany przez wiele lat był nazywany Mostem Północy z powodu swojego położenia w północnej części miasta. Od roku dwa tysiące jedenastego przyjął obecnie patronat naszej wspaniałej noblistki Marii Skłodowskiej-Curie. Numer pięć. Most Jana Pawła drugiego w Puławach. Jest to stalowy most drogowy na Wiśle w ciągu drogi ekspresowej S dwanaście, położony w Puławach w województwie lubelskim. Jego całkowita długość wynosi tysiąc trzydzieści osiem metrów, a długość najdłuższego przęsła wynosi dwieście dwanaście metrów, co czyni go drugim co do długości łukowym przęsłem w Polsce. Prace budowlane rozpoczęto w roku dwa tysiące szóstym, a w czerwcu dwa tysiące ósmego roku nastąpiło jego uroczyste otwarcie. Puławska inwestycja kosztowała ponad sto siedemdziesiąt milionów złotych. Pieniądze pochodziły z Krajowego Funduszu Drogowego, tamtejszego ratusza oraz Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego. Numer cztery. Most Solidarności. Jest to podwieszany most nad Wisłą położony w Płocku. Jest częścią tak zwanej trasy księdza Jerzego Popiełuszki. Znajduje się w ciągu drogi krajowej numer sześćdziesiąt i drogi krajowej numer sześćdziesiąt dwa. Jego długość całkowita wynosi tysiąc siedemset dwanaście metrów, a długość najdłuższego przęsła wynosi siedemset trzydzieści pięć metrów. Jest to najdłuższe przęsło w Polsce i tej części Europy. Budowę mostu rozpoczęto w roku dwa tysiące drugim, a jej zakończenie miało miejsce w październiku roku dwa tysiące siódmego.
Wspomnę, że obiekt otwierał ówczesny premier Polski. Most jest ważnym punktem transportowym dla Polski. Usprawnił on między innymi komunikację pomiędzy regionami kraju leżącymi po obu stronach Wisły oraz umożliwił łatwiejszy transport drogowy paliw i produktów naftowych płockich zakładów rafineryjno-petrochemicznych P K N Orlen S A przez rzekę. Koszt budowy mostu Solidarności wyniósł sto dziewięćdziesiąt milionów złotych. Numer trzy. Most Rędziński. Jest to drogowy most nad Odrą, znajdujący się w przepięknej stolicy Dolnego Śląska, Wrocławiu. Jest częścią autostrady A osiem. Jego długość całkowita wynosi tysiąc siedemset czterdzieści dwa metry, natomiast długość najdłuższego przęsła wynosi dwieście pięćdziesiąt sześć metrów. Jest czwartym co do wielkości betonowym mostem świata i pierwszym, największym powierzchniowo mostem żelbetowym na świecie. Jego budowę rozpoczęto w roku dwa tysiące ósmym, a jego oficjalne otwarcie miało miejsce w sierpniu roku dwa tysiące jedenastym. Koszty budowy obiektu opiewają na kwotę pięćset siedemdziesiąt sześć milionów złotych. Numer dwa. Most w Kwidzynie. Jest to most na Wiśle znajdujący się w ciągu drogi krajowej numer dziewięćdziesiąt, położony pomiędzy wsią Korzeniewo a wsią Opalenie w województwie pomorskim. Jego długość całkowita wynosi tysiąc osiemset sześćdziesiąt siedem metrów, a najdłuższe przęsło mierzy dwieście cztery metry. Jest to piąte najdłuższe przęsło na świecie i pierwsze w Europie, jeśli chodzi o długość przęsła mostów typu Extradosed. Extradosed jest to rodzaj układu nośnego łączącego koncepcję mostu podwieszanego i belkowego. Budowę mostu w Kwidzynie rozpoczęto ósmego listopada dwa tysiące dziesiątego roku. Początkowo zakończenie budowy miało nastąpić po dwudziestu siedmiu miesiącach, ale ze względu na złe warunki pogodowe zakończenie budowy się opóźniło. Finalnie most otwarto dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące trzynastego roku. Koszt budowy mostu wraz z budową dróg dojazdowych wyniósł około dwieście pięćdziesiąt milionów złotych. Jako ciekawostka wspomnę o tym, że przez most w Kwidzynie w pierwszym kwartale użytkowania przejechało około trzysta tysięcy pojazdów. Numer jeden. Most w Rozgartach. Most zwany jest również potocznie zwany mostem pod Grudziądzem. Znajduje się w małej miejscowości Rozgarty koło Grudziądza w województwie kujawsko-pomorskim. Jest mostem drogowym będącym odcinkiem autostrady A jeden przebiegającym przez Wisłę. Jest najdłuższym obiektem tego typu w Polsce. Jego długość całkowita wynosi tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt trzy metry, a rozpiętość najdłuższego przęsła to sto osiemdziesiąt metrów. Budowa mostu ruszyła w lipcu roku dwa tysiące dziewiątym, a jego otwarcie miało miejsce w roku dwa tysiące jedenastym. Jeśli chodzi o architekturę, to jest to most wykonany tak zwaną metodą nawisową, która polega na odcinkowym montażu lub betonowaniu segmentów prefabrykowanych za pomocą specjalnego urządzenia formującego lub przesuwanego rusztowania.
Natomiast estakady najazdowe zbudowano metodą nasuwania podłużnego. Koszt budowy sześćdziesięciodwukilometrowego odcinka autostrady A jeden wraz z mostem wyniósł ponad trzy miliardy złotych. I tym sposobem dobrnęliśmy do końca materiału. Jeśli filmik Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, dajcie suba oraz zostawiajcie swoje pomysły na filmy w komentarzach. Zachęcam Was również do obejrzenia naszych poprzednich filmów. Jeszcze raz dzięki wielkie za uwagę. Do następnego, cześć!